Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj 5 ostatnich subków. W dzisiejszym odcinku powiem wam, co wydarzy się w 19 sezonie SWK. Najważniejszą informacją tego odcinka jest, że Sławek Kłos jakimś cudem przeżyje. Jak zobaczyłem go na zwiastunie, to aż się ucieszyłem. Wiem, mówiłem, iż nie ma dużych szans na przeżycie, lecz jakieś ma. Facet miał więcej szczęścia niż rozumu z tym panem Grzechotką. Jak już mamy dobre informacje za sobą, to czas przejść znowu do Kłosa, ponieważ w nowym sezonie będzie ścigany w jakimś magazynie czy opuszczonym domu przez, uwaga, Bolka. Tak, dobrze słyszałeś, Bolo będzie gonił Kłosa. Ten zadzwoni do Kubica, że potrzebuje wsparcia, a na końcu coś mu wstrzyknie. Pewnie jakieś substancje odurzające lub go uśpi. Czy Bolo serio przejdzie na ciemną stronę mocy? Ten wątek wydaje się najciekawszy zapowiedzi, która leci w TV4. Włosa nie dam, bo nie mam, natomiast wydaje mi się, że może być to jego brat bliźniak. Wątpię, żeby mu nagle odbiło i przejdzie na drogę przestępczą. Nie, że mam jakieś uprzedzenia do ATM Studio, lecz oni lubią czasami klonować postacie. Kto ogląda PIP, ten doskonale wie, o czym mówię, czy kiedyś Świat według Kiepskich. Jeśli miałbym obstawiać na 90%, zważywszy na fakt, iż Kowalski ma czasem głupie pomysły, będzie to jego brat bliźniak, a 10%, że jednak przejdzie na ciemną stronę mocy. Serio, nie chce mi się wierzyć, żeby taki wyciął numer. Pojawiły się plotki w komentarzach, że niby Basia Kalicka ma odejść z serialu. Jeśli ktoś nie pamięta, w finale została przez komendanta zawieszona, ponieważ nakablował na nią mielnik i mogą za to ją wywalić z policji. Z tego co się orientuję i widziałem na zapowiedzi nowego sezonu, to Basia zostaje. Pewnie dostanie jakąś naganę i na tym zakończy się cała sprawa. Jak już miałbym spodziewać się jakiegoś odejścia, to z serialem pożegna się pan prokurator niż Kalicka. Daj koniecznie znać w komentarzu, na który wątek czekasz najbardziej. Ode mnie Bolo.